No dobrze, no to jesteśmy, Polskie Radio Czwórka, chodźcie, idziemy. Gdzie ten dzwonek?
Łączę. Proszę czekać.
No witam, my na audycję.
Drzwi otwarte.
Słuchajcie, mamy już wejścióweczki, numer raz jest.
Siemanko, witam serdecznie.
Lecimy, chodźcie, zapraszamy.
Zapraszamy na audycję. Trzymam drzwi, proszę bardzo.
Czwórka Polskie Radio. Dzień dobry. Cześć. Mikołaj, miło mi.
Kuba, miło mi.
Tu mamy taki mały, wiesz, wbijamy z kamerką. Proszę bardzo, dzięki temu człowiekowi będziemy dzisiaj dobrze brzmieć.
Tak, będzie dzisiaj dźwięk poprawny. Siemka. A co to za... Też widzę jakiś sprzęt, tak?
Tak, będzie, będzie, będą zdjęcia, możecie tam od razu skoczyć, zrobi wam fotograf zdjęcia i będzie nagranie wideo z tamtego studia.
No.
Będzie z tamtego studia.
Z tamtego studia nadajemy w ogóle?
No.
To co to za święto? Kurwa, to wyjątkowy gość z tego.
Tak? Bo, ty, bo oni myśleli, że, oni myśleli, oni myśleli, że Malik.
Stary, nikt nie ma w ogóle.
Oni myśleli, że Malik przyszedł, ty.
Ja myślałem.
Ale stary, nie, ja to jestem w szoku, bo ja już nawet nie... Cześć, siemanko.
Cześć, miło mi, Mikołaj.
Cześć Grzegorz.
Dzień dobry, Czarek Piwowarski, bardzo miło.
Cześć, siemanko. Siemka,
E, witam, Czarek Piwowarski.
A ja to
witam, cześć.
Będę...
pana to ja mam wrażenie, jakbyśmy się poznali już kiedyś gdzieś.
Możliwe.
Ale naprawdę.
No.
Możliwe, robię dużo obrazków od trzydziestu lat. Pytanie, e, tylko jest jeden gość?
Tak.
Tak.
Jesteście tylko we dwóch i rozmawiacie.
Tak.
No i jeszcze tamten gość, no gruby.
Dobrze. Dobra, moi drodzy, możecie usiąść przy stole. Ja chcę wam zrobić foty. Jak to zrobię przed, bo muszę to wysłać, żeby portal miał co wrzucić.
Dobra. Dobra, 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 pewnie, że tak.
Nie ma, nie ma, nie ma problemu.
Róbmy.
Nim się w ogóle nie przejmujcie.
Dobra, to chodź tam do tamtego studia.
Okej.
Mogę zostawić? Tak, tak, pewnie.
Słuchajcie, no jest nieźle.
To co się stało?
No na bogato jest.
No bogato, no.
Tylko słuchaj, ustawione jest tak, że te dwa hokery, które stały, to, jest wasz, to są wasze miejsca, bo tak ustawił operator
A, okej.
Aha, czyli w te...
światła.
Czyli ten i ten, dobra, czyli ja tu, gość tu.
Okej. No powie, to zupełnie inny format niż...
No. Nie no stary, ale to ja, ja to jestem w delikatnym szoku, nie?
Nie, nie, ale usiądź sobie tak, jakbyście normalnie
Tak
A, dobra,
gadali.
jakbyśmy rozmawiali.
dobra, dobra, dobra.
Jak to jest? Powiedz, powiedz mi, jak to jest?
Pełen rozsądek jeszcze, ale zajebałbym kreskę. Napił się tequili i obejrzał burleskę. Coś mówiłem wcześniej, czy wspomniałem kreskę? Kelnerce zostawiam całą resztę. Całą resztę. Całą resztę. Całą resztę. Całą resztę. Obok siedzi.
Siedzenie przy mikrofonie po prostu.
Ale tak, tak, no gdzieś tam też obliguje.
Jest to radiowy wywiad.
Tak.
A ja chciałem pokazać ich, tych ludzi, bo wiesz, ludzi najbardziej interesuje to prywatne środowisko ich.
Tak, pięć minut to ja sobie mogę sam pogadać, a z gościem mówię, ja potrzebuję dużo czasu.
Nie, ale super, ja już widzę, że z tobą jest, wiesz, fa- słuchaj, jest pewny, pe, pe, nie, nie, ogromny luksus tego, że nie ja muszę prowadzić rozmowę.
No. No.
To jest ogromny luksus.
Tak, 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 no to jest, wiesz, no.
A jak, jak ten kawałek, no to jest to w ogóle... Ach. Tam się, wiesz, poszerzać cały czas. Cały czas.
Dobrze, no moim zdaniem to jest też klucz do tego, żeby cały czas się tym cieszyć i cały czas się tym bawić. Ja też nie tylko zapraszam samych artystów hip-hopowych, jak widać, staram się też zapraszać różnych ludzi.
Jak widać. Ale cały czas pierwsza liga, jak widać.
Cały czas pierwsza liga. Moi drodzy, dziękuję wam serdecznie. Moim gościem był LeBron Barber, gościu od ciętej, od cienkiej gadki, więc mam nadzieję, że ta gadka cie, ciętej gadki, w żadnym wypadku to było przejęzyczenie, nie złośliwość.
Nie jakiej cienkiej, kurde, gadki. Cięta. <laughs> Ty, to już drugi raz. Najpierw był Maciek, teraz, kurde, ty mnie nie lubisz chyba, Michał.
<laughs> No to się pogrążyłem się, ale też musimy wybaczyć, bo mam trochę gorszy czas, więc...
Słuchajcie, ale, ale, ale odwdzięczymy się Michałowi tutaj po, po zejściu z audycji w mojej ciętej gadce i wbijemy mu też szpileczki, zaraz będzie, będzie zaraz, kurde, nie wiem, Maciek zamiast Michał.
Tak, on już mnie tam, on już mnie tam do, dojedzie mnie. <laughs> Śpiewał cienkim głosem. Dobra, kończymy. Moi drodzy, dziękuję wam serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia w przyszłym tygodniu.
Dzięki, pozdrawiam.
Pozdrawiam.
Słuchajcie, teleport z numer raz na fali, jesteśmy w ciętej gadce. No nie byłbym sobą, gdybym troszkę nie dziubnął tutaj coś od Michała, jakiejś informacji. Eee, Michał, ty, ty, mam pytanie takie sedno, ale to, ale to, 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 to będzie taka wisienka na torcie.
No, dawaj. Dobrze.
Zacznijmy trochę od czego, czegoś luźniejszego. Eee, powiedz tak, z zagranicy, no tych takich, trze, takich, nie mówię, że kto, kto wpłynął na ciebie, kto, kogo ty słuchasz?
No.
Powiedz mi, czego ty słuchasz na co dzień?
Z zagranicznych rapów. Słucham, wiesz co, ja słucham głównie zespołów z lat dziewięćdziesiątych. Ja się z tego nie wyleczyłem. Nawet o tym rapuję na mojej ostatniej płycie, że, że tak ten boom bap we mnie się mocno zakorzenił. I oczywiście są nowe rzeczy, których słucham, ale też są to rzeczy raczej robione na, w stylu starego rapu. Tak jak dzisiaj w audycji, nie wiem, Benny the Butcher, e, oczywiście z producentów D J Premier, Termanology, e, The Lox.
Na kanwie tamtego, co było. Nie,
Jest tego naprawdę bardzo dużo. Myślę, że ciężko by mi było tak teraz konkretyzować jakiegoś jednego. Redman, cała ta ekipa, no gdzieś tam cały czas się tym jaram i w dalszym ciągu mam tak, że mi się to po prostu nie nudzi. Tribe Called Quest, De La Soul, ja mogę tego słuchać w kółko i...
ale nie nietuzinkowe wybory, no bo tu, tu się spodziewałem jakiegoś Nasa, co?
Nas, nas też oczywiście, że tak. Kanye West również, pierwsze płyty na przykład, no bo już przy, przy tych ostatnich produkcjach niestety trochę mam uczulenie na Kanye Westa i, i ta ostatnia płyta mi za bardzo nie usiadła, ale pierwsze trzy płyty, pierwsze cztery płyty tak naprawdę, no cztery i pół są dla mnie genialne, świetne i tak naprawdę to też mnie poniekąd inspiruje, ale tym się cieszę słuchając. Ja lubię muzyką się bawić, cieszyć, dobrze się czuć w jej towarzystwie. Często, zazwyczaj słucham muzyki w samochodzie tylko, bo rzadko mi się zdarza jeździć komunikacją i, i słuchać gdzieś tam w komunikacji.
Mhm.
Oczywiście w metrze też mi się zdarza, ale w samochodzie wybieram sobie nutę taką, która po prostu powoduje, że jestem naprawdę, staję się szczęśliwszy niż, niż jestem.
Dobra, a z Polski? Mówimy od, na razie o starych składach. No to czyli co, Molesta, tak?
Mhm. Z, ja się przyznam tak, za w latach dziewięćdziesiątych, ten, ten okres między dziewięćdziesiątymi i dwutysięcznymi, trochę później, ja nie słuchałem w ogóle polskiego rapu.
Okej.
Jednym z polskich dla mnie takich klasyków flagowych jest Molesta, oczywiście Skandal, które znam na pamięć, które mogę słuchać do...
To zaskoczenie. Zip Skład?
Nie, właśnie nie, ja, ja Zip Składu w ogóle, no wiadomo, że, że, że szacun, chleb powszedni, klasyka totalna, ale totalnie nie była to moja bajka, tak samo W W O, totalnie nie, tak samo z drugiej bajki Kaliber, czy bardziej Wzgórze Apaczy, z którymi się ziomalowałem i gdzieś tam mieliśmy lepszy, lepszy przelot, więc, więc tak, ale tak naprawdę...
Mhm. Okej. No to wyłamujesz się, kurde, wyłamujesz się, fajnie.
Yy, Tak, tak, wiesz co, ja po prostu nigdy, nie wiem, mnie dziwiło, że ktoś się może jarać tym pierwszym Kalibrem. Dla mnie to był kosmos, oczywiście było to oryginalne, było to ciekawe.
Ale wiesz, Zip Skład, właśnie ten, ten chleb powszedni, to jest no, powtarzane jak mantra. Kogo nie pytam, nie?
Mhm.
To jest ta Molesta, Zip Skład, W W O.
Okej, wśród na pewno takich ulicznych zespołów myślę, że to jest też taka klasyka. Dla mnie, ja nigdy nie byłem też ulicznikiem, tak? Ja zawsze lubiłem trochę ten rap pozytywny.
Okej. Depeszem byłeś.
Byłem depeszem, oczywiście, nie wiem, Łona z, z Weberem, no bardziej, bardziej w tą stronę.
I jesteś.
Szukałem takich bardziej pozytywnych niż takich ciemnych, ulicznych rzeczy, bo najzwyczajniej mi to nie było z tym po drodze, nie?
A Łona teraz na Popkillerach zdobył.
Tak, oczywiście, dlatego wielki szacun dla Adama, to w ogóle jest dla mnie jeden z mistrzów słowa w polskim rapie, który potrafi się tym słowem posługiwać, jeszcze jest mądrym gościem, inteligentnym, rapuje o, o mądrych rzeczach, a mało jest mądrego rapu u nas w Polsce.
No jest. To też prawda. A z tych nowych, i mówimy teraz z zagranicy, z, z, tej, z, tej, z, tego nowego, z tej nowej fali, e, nie wiem w ogóle, co dla Ciebie jest nową falą, no i też ja wiem, nie wiem, czy ja też się tak orientuję w tej nowej fali, ale w tej w teraźniejszej historii, e, no nie wiem, Eminema zaliczyłbym chyba do, już do tej starej, dokładnie, to kto z tej nowej?
Nie, no to jest oldschoolowiec, nie? To jest oldschoolowiec totalny. Wiesz co, nie, tak naprawdę gram w moich audycjach przez ostatnie parę miesięcy, nie miałem w ogóle okazji grać amerykańskiego rapu, bo miałem gości, więc grałem, e, grałem rap tylko i wyłącznie gości, którzy do mnie przychodzili.
Okej.
Ale oczywiście spotykam się z tym i mam jeden wielki problem z, z amerykańskim rapem współczesnym, ponieważ większość to jest jeden, jeden kawałek, cały czas ten jeden kawałek.
Mhm. Okej.
Ten sam beat, ten sam autotune, ten sam bas. Jest oczywiście, nie wiem, Anderson .Paak, który jest dla mnie genialny w ogóle muzycznie, Z rapowych rzeczy, tak?
Mhm.
Z nierapowych Justin Timberlake, którego jestem fanem od wielu, wielu lat.
Ja też, ja też strasznie. On teraz wrócił.
Jaram się najnowszym albumem, tak, już znam na pamięć tą płytę. Nawet po, po, pokusiłem się na nagranie jednego miłosnego kawałka e, dla mojej ukochanej, e, który e, napisałem na kanwie jego e, śpiewania.
Ja tak samo. O, proszę.
Oczywiście zrobiłem to tysiąc razy gorzej, ale napisałem nie, z najnowszej płyty jest taki kawałek, jest taki kawałek Alone, który po prostu mnie bardzo wzrusza i, e, i stwierdziłem, że pomimo, że to nie umiem śpiewać, no to zaśpiewałem, nagrałem.
Ale co, Cry Me Cry Me a River, czy... A, z najnowszej. Okej. Ale on wrócił z dalekiej podróży, nie? Timberlake. No w sensie, no to, to przecież wiesz, ta jego ostatnia płyta, bodajże to było tam, gdzie było.
Man, Man of the Woods, ale to była płyta wydana sześć lat temu, więc to kawałek, kawałek, kawałek czasu temu.
Ale to też już była taka już, wiesz, taki odrzut trochę, no tam już...
Właśnie wiesz co, dla mnie to jest jedna z lepszych w ogóle płyt jego, ale ta płyta w ogóle nie jest e, tak naprawdę za bardzo brana pod uwagę, bo była, była duża krytyka na, na temat tej płyty. Nie wiem dlaczego, bo Future, tak, Future Love Sounds, tak, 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 tak.
Love Sound, Love Sound to był chyba, tak. To była kapitalna płyta, no i tam w ogóle Timbaland był chyba producent.
No, na, na, na poprzedniej był głównie Pharrell Williams, na przykład na pierwszej płycie Justified był pół na pół Timbaland z Pharrellem, Cry, Cry Me a River, no i chociażby, wiesz, Senorita, nie?
Tak, tak, tak. Kurde, gość się zna na muzyce. What goes around, goes around.
What Goes Around to było tak, to było z tej drugiej płyty. Czy ta płyta jeszcze twenty twenty Experience chyba ona się nazywała.
Tak, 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 tak.
Ona też była wyprodukowana przez Timbalanda, dla mnie genialna. No mówię, ja też o tym mówię tak, bo ja te płyty doskonale, ja te płyty znam wręcz na pamięć, tak?
Mhm.
Są albumy, tak jak albumy zespołu Depeche Mode, które jak wychodzą, ja po prostu, która to by nie była godzina w nocy, ja wrzucam na słuchawki, słucham i po prostu wchłaniam, wchłaniam.
Czyli zmienia się troszkę z, z wiekiem, z wiekiem troszkę się widzi, że, że no wiesz, no bo tutaj Timberlake no niewiele tam ma wspólnego z hip-hopem, ale że jak poszedłeś też poza te, wyszedłeś poza ramy tego, do czego jesteś przyzwyczajony, do czego, z czym najwięcej op- ten,
Tak, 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 ale oczywiście, że tak. Dla mnie w ogóle em, tego typu muzyka e, powoduje przede wszystkim też inne emocje, tak? No, zespół Depeche Mode to są zupełnie inne emocje niż rap.
inne, nie? Tak, to prawda, to prawda. Bliżej Timberlake'a, no ja mam to samo, bo ja oba z...
E, mm, <clears throat> Dokładnie tak, ale Timberlake jest dla mnie takim gościem, którego naprawdę wychodzi płyta i ja muszę ją posłuchać. No i słuchałem już jej, nie wiem, ze trzydzieści razy co najmniej, więc już znam tą płytę na pamięć, a nie mam tak w ogóle z albumami, bo nie mam czasu na słuchanie albumów. E, Jak przychodzi gość, wiadomo, że zapoznaję się z treścią płyty i słucham tych kawałków, ale nie jestem w stanie posłuchać z amerykańskich nawet rzeczy, co wychodzą, całego albumu, ponieważ już jest jakiś następny do posłuchania i nie, nie mam czasu na to.
I nie ma, nie ma czasu na, na przewertowanie tego.
No, no. Tak.
Ale muszę tutaj, nie byłem sobą, gdybym nie powiedział, że do tego pytania o, o, tą młode, o tą młodą falę zagranicznego, szczególnie hip-hopu, bo z tego polskiego u nas to, to, to mnie też byłoby ciężko. Eee,
No z polskiego bardziej, bo więcej znam tych, tych ksywek, nie?
ja też więcej znam, ale nic do mnie nie trafia.
Poniekąd, no.
Wiesz co ostatnio do mnie trafiło, to, to byłem na S B M-ie, na festiwalu i tam e, bracia Syn okularnik, syn, kurde, jak to się nazywało? Syn okiennika, bracia, bracia, kurczę, jak oni się nazywali? No, no małolaci strasznie, ja usłyszałem, wiesz, do, kawałek do ojca, to był syn, kurde, Krzysiek, ty wiesz czy nie wiesz?
Mhm.
Syn, ajajaj, szkoda, bo tak warte było wspomnienia, ale okej, to to jest to, na pewno ci, co będą wiedzieć, to na pewno wiedzieli, o co mi chodzi.
Ja też, ja, ja nie pomogę, bo aż tak bardzo na polskim nowoczesnym rapie się nie znam.
Z Polski faktycznie ciężko, ale na przykład z zagranicy te, te, takie nazwiska jak na przykład, e, gdzie oczywiście to zakracza trochę i o trochę emo, trochę to takie kurde jest miałkie i trochę takie bym powiedział nawet mo-, może zniewieściałe, ale Lil Peep, który e,
Mhm. Zobacz tutaj.
mm, syn okiennika, no tak, dobrze mówiłem, syn okiennika, e, bracia Kacperczyk, e, gdzie Rojek zaśpiewał z nimi, no kapitalne w ogóle dla mnie, taki, że wiesz, ja, ja ogólnie jestem bardzo sceptyczny, jestem młodszy od ciebie i już jestem sceptyczny do, do jakby do tego i powiem, ci, powiem wam szczerze, że stałem na S B M-ie, na Bemowie z moją ówczesną dziewczyną i wiecie, i nagle oni wychodzą, zaczynają grać ten kawałek, który, powtarzam, on jest do ojca, nie?
Czyli dobrze mówiłeś. Bracia Kasperczyk, tak. No. Mhm. Mhm. Mhm.
Rozbita rodzina, te, te, te klimaty. I słuchajcie, gdzie ja byłem tak sceptyczny i nagle, słuchajcie, ja tylko wzrok wbity, ciary na całym ciele i wychodzi dwóch małolatów po prostu, którzy w ogóle są spoza mojej bajki, ale cyk.
Mhm.
I naprawdę, ale to z Polski jest ciężko, to, to jest jedyne, co mi wpadło do głowy, ale właśnie do czego dążę z zagranicy, właśnie ten, który popełnił, popełnił samobójstwo ze dwa trzy lata temu, czyli Lil Peep.
Mhm.
E, no mówię, trochę to zniewieściały Hiphop, trochę taki, kurde, dla, dla smutnych, kurde, ale, ale jednak tam, to, tam coś było. I tak samo na przykład jeszcze wyżej, czyli Bones, e, czyli oni to są, to są ludzie, których ja mówię, no mówię, no Lil Peep już popełnił samobójstwo, on miał ze dwadzieścia lat, więc to mało lat straszny, ale Bones, który się utrzymuje tam ileś lat na tym, on jest z Vancouver, z Kanady, na bardzo ciężkich, na ciężkich bitach i najlepsze jest to, że mi się wydawało, że nikogo nie zna, znaczy nikt go nie zna u nas w kraju, a nagle wiesz, tu widzę, że Louis Villan, który ten, a to go, on to coś wrzucił na relację i jednak on obcuje w tej, w tej świadomości.
Mhm. Okej. Ja nie kojarzę, powiem szczerze, że, że, że
Kurde, aż, aż po, po tym jak skończymy, to ci pokażę, bo to zupełnie inna nowa bajka.
no.
E,
Tak, ale z takich też, wiesz, takich trochę emocjonalnych rapów, no to Mac Miller, który też popełnił samobójstwo parę lat temu.
tak, tak, tak. No to Lil Peep jest bardzo bliski temu.
I to było, to było świetne, to było świetne merytorycznie, on, on świetnie rapował, też, też mądre rzeczy rapował. No i często tacy artyści niestety no, nie wytrzymują tej presji, nie wiem, czy popularności, czy po prostu życia. No i odchodzą z tego, z tego świata i potem oczywiście wielka, wielka szkoda, nie?
Ale wiesz, bo, bo jest coś, jest w tym coś, że ludzie naj, najbardziej się operuje na smutku. I ci, e, ci, ci, o których mówimy, oni widać było, że tam, tam te, doza tego smutku była bardzo duża na tyle, że oni sobie nie pora- stworzyli na tym, na kanwie tego sukces, bo mówili o tym, niestety sobie nie poradzili. Smutne, no ale niestety prawdziwe. Ale powiedz mi tak, już po, pomijając to, czyli tak, czyli lecimy kontrowersyjnie, czyli rozumiem, że tak, dla Ludzi pokroju Fagata, Oliwka Brazil i też wiele, wielu innych tego pokroju z tych nowych, ten, czy uważasz, że nie ma dla nich miejsca na, na polskiej scenie hip-hop? Czy w ogóle nie...
Wiesz co, właśnie to jest ten trochę może nie tyle co dylemat, że jest miejsce dla wszystkich i to z jednej strony jest dobre, a z drugiej strony jest dosyć przerażające, bo każdy może zrobić swój content w internecie, niezależnie od tego, jakie treści przemyca i e, wiedząc, czego dzieciaki słuchają, słuchają i te dzieciaki też tego słuchają, tak?
Dobra, powiedz, że nie, powiedz po prostu, nie ma miejsca. <laughs> Nie ma. No właśnie.
I, i też mam tego świadomość, że słuchają na przykład Malika Montany, którego bardzo serdecznie pozdrawiam, bo, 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 bo robi dobrą muzykę i prawdziwy rap.
Bo robi dobrą muzykę, ale tekstowo, no kurde, troszkę...
Ale to też wiesz, to nawet już pomijając sama, samą, samą wartość, te, w sensie biorąc pod uwagę wartość tekstów i odbiorców jego, to są dzieciaki, które tego słuchają. No i okej, za moich czasów był doktor Hackenbush, który przeklinał przy rock'n'rollowych piosenkach, mnie to kręciło, bo to było fajne, bo to było inne.
No tak. Ale przepraszam ci przerwę, ale tam nikt nie kazał, tak jak jest teraz, wiesz, na zasadzie tam nikt nikomu nie kazał teraz młodym dziewczynom, czy, czy ten, wiesz, trzęść dupą, wiesz, trzęść dupą i rób siebie, tam nie było manifestacji nakłaniania do, do tego, żeby to oni to robili ewentualnie, one czy oni, tak?
No, tak. Trochę inne, wiesz, no to, to, no to mówmy się, mamy zupełnie inne czasy, inne wartości w ogóle są promowane, inne wartości są przemycane przez artystów. Rap się zaczął od, od buntu, od, od walki o z systemem, walki o wolność tak naprawdę, a tak naprawdę przerodził się w coś totalnie innego.
No tak.
Pomimo że dalej są zespoły, które się tym kierują i, i, i chcą mieć jakiś tam przekaz, ale większość współczesnych raperów, yy, tak, dzieciakom też nie zależy na tym, żeby ktoś ich pouczał i ktoś się mądrzył na trakach.
Ale już nie tego ludzie chcą. Tak, tak, tak.
Nie, on chce się bawić, on chce, on chce mieć partę, on chce mieć dziewczynę, on chce mieć alkohol, narkotyki. To, o czym żyje młodzież. Przecież my, za, ja za mało lata tak samo, no, yy, korzystałem z, z tego, co było, tak, czyli te, te jointy, które się pojawiły, gdzie, gdzie, gdzie punki, które, yy, których znałem, yy, przebywali na klatce, palili jointy, ja czułem te jointy, mówię, co to jest.
No tak.
No i tak naprawdę pierwszego jointa zapaliłem od, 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 od panczurów ode mnie z osiedla. I, I to też było, wiesz, gdzieś tam oni wcale mnie do tego nie namawiali, po prostu była sytuacja, no to skorzystałem. No ale umówmy się, anarchia, to też były inne czasy, to też wolność słowa, tylko wtedy była ta walka o tą wolność słowa, którego w Polsce nie było po, po, po przemianie, tak, po, po, po komunie i tak dalej, więc to było ważne, żeby to wyrażać, bo tym pokazywaliśmy, znaczy młodzi ludzie pokazywali bunt przeciwko temu, co było, tak.
No tak, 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 tak. No ale feministki to chyba nienawidzą tego, co się teraz dzieje, jakby te wartości, które przekazują te dziewczyny. E...
No pewnie tak, ale umówmy się, każdy ma wybór, tak? To nie jest, tego nie ma na, też na billboardach, to tak nie, nie, wiesz, nie, jak ktoś chce, to sobie tego posłucha.
No nie ma, to prawda.
Słuchaj, ja tego nie słucham, bo ja tego nie znajduję, tak? Oczywiście wychodzi kawałek jakiś nowy, ja sobie posłucham z ciekawości nawet dziennikarskiej, hip-hopowej, żeby zobaczyć, co, co to jest.
No tak. Z czym to się je w ogóle?
E, tak, ale ja się tym, no wiesz, nie, nie pasjonuję, nie jaram się tym, wolę znajdywać rzeczy, które mnie bardziej interesują z hip-hopowego świata albo nie z hip-hopowego świata i po prostu sprawdzam to, co na przykład, nie wiem, wychodzi nowy góral, sprawdzę na pewno, jaki jest nowy góral, nie?
No tak.
Wychodzi nowy, mój były kolega Tede, też sprawdzę z ciekawości, co nowego zrobił, czy będzie to, czy to będzie kolejna kupa, czy będzie coś lepszego niż, niż ostatnio.
Żeby być na bieżąco. Ale wywoła, wywołałeś teraz, yy, wywołałeś wilka z lasu. Ja myślę, że to, to, to zostawiłem sobie jako wisienkę na torcie, no bo tu chciałem poruszyć, no bo yy, tworzyliście skład Warszawski Deszcz.
Tak.
No i, no i teraz jest tak, po pierwsze pytanie. Dlaczego się nie udało?
Nie no, udało się, bo słuchaj, no my
Znaczy udało się, oczywiście się udało, ale dlaczego nie przetrwało?
osiągnęliśmy <clears throat> duży sukces <clears throat> w tamtych latach.
To na pewno.
Nie udało się ze względu na różnice między nami, uważam. I to z czasem, z czasem po prostu ewoluowało. Każdy też ewoluował po swojemu. Mi nie do końca odpowiadała, odpowiadało to, co robi Jacek.
Mhm.
Może nie tyle to, co robi rapowo, bo ja go zawsze rapowo bardzo szanowałem do pewnego momentu.
Mhm.
Natomiast po prostu po ludzku zwyczajnie przestałem go trochę lubić i szanować przez jego zachowania w stosunku do mnie, w stosunku do innych ludzi.
Trochę kompleksy chyba tam, nie?
I
Bo to też jest, tam było, to miało duży wpływ jakby.
Zapewne, zapewne tak. Myślę, że też typowy charakter takiego gościa, który no, lubi rządzić i lubi mieć pod sobą innych ludzi. Ja nigdy nie chciałem być pod kimś, w sensie on, on i tak grał pierwsze skrzypce i mi to zawsze odpowiadało, bo ja byłem, zawsze byłem gościem skromniejszym, bardziej schowanym z tyłu i mi to całkowicie odpowiadało, że to on był z przodu i to on dyktował warunki.
Rozumiem. Mhm.
Ja, ja oczywiście robiłem swoje, ale ja nigdy nie musiałem stać na tym froncie, to, to on zawsze był pokazywany palcami. Zazwyczaj ja oczywiście no też byłem rozpoznawalny, ale nie tak jak on. I mi to całkowicie odpowiadało, bo ja nigdy nie lubiłem takiego, nigdy bym nie chciał być tak fejmowy jak, jak Jacek na przykład.
Ale no doszło do momentu, kiedy przejeżdżając obok ciebie rowerem, no nawet nie powiedział, nie powiedział cześć, tak? I
Oczywiście, że tak, oczywiście, że tak. I to jest smutne z jednej strony, bo już pomijając tą naszą całą znajomość i naszą przyjaźń, chociaż nie wiem, czy to była tak naprawdę prawdziwa przyjaźń, czy po prostu kumpelstwo perspektywy czasu, bo przyjaźnie zazwyczaj no, tą, tą e, barierę czasu no, są w stanie przetrwać.
z perspektywy czasu, nie? Bo ciężko to określić. No tak.
Nie wszystkie oczywiście, ale no, różnie się w życiu układa, tak? I, i tutaj akurat tak się potoczyły nasze drogi, że ja stwierdziłem, że to jest koniec, to ja trochę postawiłem kropkę nad i. I ja, ja po prostu odszedłem, zanim zostałem stamtąd wyrzucony, bo przecież potem to, to niby oni mnie wyrzucili, czy tam on mnie wyrzucił, ja nie, nie, to ja sam pierwszy odszedłem z, z tej ekipy.
Rozumiem. Ale czy masz sobie do zarzucenia coś, że też jakoś przyłożyłeś cegiełkę do tego, że to się...
Tak, oczywiście, że tak. No ja przyłożyłem cegiełkę przede wszystkim zapraszając D J Tunizjano, później zamalowując, robiąc remont, napis P L N na, na, na swojej bluzie, który dostałem żeby bardzo dużo tych rzeczy od nich i to zawsze propsowałem, bo, bo, było to, bo były to naprawdę fajne ciuchy.
Mhm.
I ja to oczywiście dołożyłem tego, do tego cegiełkę, ale była to trochę reakcja na, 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 na inne rzeczy, które były już bardzo przez, przez długi, długi, długi czas się przewijało.
Czyli nie od ciebie się zaczęła.
Poniekąd Ja tak jakby trochę to świadomie zrobiłem, może nie tyle co publicznie, co stwierdziłem, że to jest ten moment, gdzie ja już się chcę odciąć od tej ekipy, nie chcę być porównywalny z tymi ludźmi, e, chcę być po prostu ja jako ja, czy osiągnę sukces jako artysta numer raz, czy osiągnę sukces jako radiowiec, czy nie osiągnę tego sukcesu, totalnie miałem to w dupie i totalnie mi nigdy nie zależało na tym, żeby za wszelką cenę.
Mhm. Mhm. A teraz żałujesz trochę?
Nie, nie żałuję żadnej swojej decyzji, żałuję tylko tej naszej legendy i żałuję tylko tego, że to się tak skończyło, że nie mamy możliwości i to myślę, że zarówno dla mnie i dla, dla Jacka jest to, że nie możemy się spotkać, nagrać kolejnej płyty, zarobić pewnie też jakieś tam pieniądze z tego, yy, tak, ale, ale wiesz, chodzi o, o to, że szkoda po prostu tego, że już, już, już tego nie będzie, tak?
Nie. No tak. Mhm. Bo tam też są niejasności z tego, co pamiętam.
No bo, bo raczej tego już nie będzie na sto procent, nie?
A gdyby pan Jacek teraz przyszedł i podał rękę i powiedział, róbmy.
Ja bym, słuchaj, nie wiem, czy od razu bym tak się zgodził, róbmy i tak dalej, na pewno bym z nim pogadał, tylko że ja tego, ja tej pierwszej ręki nie, nie wyciągnę, bo uważam, że nie, nie ja powinienem tą rękę wyciągać.
Mhm.
Jestem człowiekiem, który, który przebacza, który wybacza, w zależności, nie wiem, czy to jest co wybaczać, ale który też potrafi odpuścić i patrzę, myślę z perspektywy czasu, że jesteśmy coraz starsi i, i może być taki moment, że się spotkamy i po prostu pogadamy, tak? No to też nie jest wykluczone, to, to nie jest, że ja grom.
Michał, gdzie, się, gdzie siebie widzisz? Czy siedzisz, <clears throat> czy już, że tak powiem, radio, płyta za chwilkę, tak? Bo ty płytę teraz robisz.
Tak, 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 tak. Robię płytę, słuchaj, radio, dopóki mam taką możliwość, to jest spełnienie marzenia mojego, mojego życia.
Dobrze się czujesz, jak ryba w wodzie.
Od zawsze chciałem pracować w radiu i dla mnie to jest...
Dzisiaj to udowodniliśmy, że jest świetnym prowadzącym.
Tak, tak. I to uwielbiałem robić. Z muzyką trochę zawiesiłem, ale z drugiej strony wracam dzięki mojemu producentowi Free fifty, którego, którego miałem okazję poznać również na wywiadzie tutaj w Czwórce.
Ale wracasz.
E, Sam go zaprosiłem oczywiście, ale trochę przy, przy przypadku trochę w tym było.
Mhm. Nie ma przypadków.
Nie ma trochę, ale tu jednak trochę ten przypadek miał, miał znaczenie, bo, bo my żeśmy się kiedyś poznaliśmy przez internet, on mi wysyłał bity, ale te bity mnie jakoś tak bardzo nie, nie, nie kręciły, ja go trochę tak zlałem wtedy i, i potem przez naszego kolekcy, redakcyjnego kolegę Norberta Free fifty znowu się pojawił, ja mówię, dobra, zajebiście, to, te bity mnie kręcą, on mi dał kopa, żeby nagrać, żeby zacząć nagrywać płytę, więc
Mhm. Mhm. Robimy. Dobra, tempo, tempa, co tam się będzie działo na tej płycie? Czy,
to będzie boom bap, to będzie true school. E, oczywiście dużo soulu, dużo, e, dużo funku, e, tak, ale to będzie płyta, jaką zawsze chciałem nagrać i myślę, że to będzie płyta e, moja, to będzie, to będzie płyta życia, nie, moja.
czyli misz masz troszkę? No właśnie, bo ty mi ostatnio powiedziałeś, jak o tym gadaliśmy, że ty powiedziałeś mi, że to będzie twoja najlepsza płyta i to, to jest fajne to przekonanie w tobie, że mimo tego projektu ogromny, który, tak jak właśnie o którym rozmawialiśmy, że no to był, to był materiał, który no, no przetrwał do dzisiaj, tak, tyle lat.
Tak, no. Mhm. Mhm. No tak, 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 tak.
I można powiedzieć, że to było takie naprawdę kamień milowy, a ty wychodzisz i mówisz, nie, ta będzie lepsza. Goście jacyś?
Będą, nie zdradzam na razie, bo to jest wszystko w fazie...
Okej, ale, ale tacy niszowi,
Nie, nie. Raczej będzie to...
tylko o, ktoś oprócz mnie będzie, czy... <laughs>
E, ktoś tam jeszcze będzie. Będzie najwyższa półka, jeżeli chodzi o muzyków i wokalistów polskiego hip-hopu i nie tylko, żeby była jasność.
A premiera?
Tego nie wiem, nigdy nie rzucałem daty premier, bo zawsze jak rzucam to ten, ale chcę to zrobić na, na zimę tego roku, tak.
Datami. W tym roku. Czyli w tym roku.
Tak, żeby na, na święta ta płyta już była do, do posłuchania. Czy to się uda, nie wiem, może się przesunie, więc też nie mówię na sto procent, ale liczę na to, że, że tak będzie. No i tego się trzymam.
Kochani, no rozmowa się klei tak, że po prostu ja bym siedział jak najdłużej i w audycji e, u numera raza, numer raz na fali w czwórce, no powiem Wam, że naprawdę ta godzina minęła nie wiem kiedy, tutaj też, e, żebyście też mieli coś dla siebie e, w ciętej gadce.
Tak jest.
Naprawdę, Michał, powiem Ci, że no nie dziwię się, totalnie mnie nie dziwi e, to, gdzie, to miejsce, które, które zajmujesz, bo naprawdę ja nawet nie wiem, ja, ja no, nie, nie, nie ukrywam, że chyba no, to jesteś osobą, którą, od którą trzeba się uczyć, no bo to
Dzięki bardzo również za... Bardzo mi miło. Słuchaj, ja myślę, że właściwi ludzie na właściwych miejscach.
cięta gadka.
Elo.
Elo.